Ale najważniejsze jest, że nadal tutaj te jednostki się blokują, a biorąc pod uwagę, że zbliża się dzień, to będę mógł nawet tych pojedynczych rębaczy w miarę bezstresowo atakować. Także zobaczmy kolejną turę. Oczywiście ork się wycofuje. Ustawia tutaj sobie linię obronną. No na południu ewidentnie musiał się wycofać, co nie zmienia faktu, że i tak będę mógł go nadal atakować. To jeszcze mam jedną wioskę do zajęcia. Ranny łucznik w wiosce, no, na pewno będzie go można atakować. Tutaj w sumie też jest parę rannych jednostek, jest tutaj całkiem przyzwoita linia. Ale no jak najbardziej też będzie trzeba atakować ze względu na porę dnia, nie ma co sobie tutaj żałować. Także zobaczmy kolejną turę. Następuje atak. O, i udało się ściągnąć łucznika. I tutaj też oczywiście atakuje jednostka na płaskim. Tutaj jest jednostka na dwa ciosy. Nawet udało się, że padła. Tutaj trzeba przyznać, za chwileczkę wrócę, że tutaj ten troll jest naprawdę jednak nieustraszony. W dzień będzie bardzo ładnie mógł trzymać linię. Tutaj linię. Na pewno no będzie to dosyć ciężka jednostka dla mnie do ściągnięcia, ale może nawet niepotrzebnie atakowałem, bo i tak szans na jej ściągnięcie nie było. Ale no powiedzmy, to nie jest jakiś dramat. No przede wszystkim największą przewagę mam tutaj, jakby nie patrzeć, no ork po pierwsze nawet nie dosyła tutaj żadnych sił. To już jest troszeczkę nawet dziwne. Dwa, jest dzień, więc nawet no te wioski są stracone dla niego. Nawet jeśli tutaj dałby jakąś jednostkę, no ma do wyboru trolla albo orka rębacza, to ona i tak najprawdopodobniej zginie. Także kiedy będę już miał trzy wioski więcej od mojego przeciwnika, no to to jest naprawdę już dla mnie duży zysk, a dla przeciwnika bardzo duży ból. Poza tym no na pewno będę mógł tutaj kontynuować atak, no powiedzmy w ten dzień raczej nie powinienem jeszcze zmiażdżyć przeciwnika, jednak troszkę mało mam sił, plus przeciwnik ma całkiem tutaj dobrą pozycję. No a na północy na razie jest stabilna sytuacja, nikt jakoś przesadnie nie atakuje. Powiedzmy, no wiadomo, pojedynczymi jednostkami ciężko tutaj coś zrobić. Mamy następną turę. Troll bardzo dobrze się ustawił. No cóż. No tutaj ewentualnie będę mógł próbować pojedyncze jednostki atakować. No taka w sumie no raczej tutaj eloelo80 powinien trzymać tę wioskę, ją przede wszystkim bronić, bo tutaj trzymanie linii raczej nie ma sensu. Najbliższa wioska jest daleko, w sumie tutaj żadnej nie ma w centrum. A no po prostu daje mi darmowe jednostki do zabijania, w końcu jest dopiero ranek, więc jak najbardziej aż się prosi, żebym atakował.
Także no to nie jest najlepszy pomysł. A jakby tutaj zostawił jedną jednostkę, to chyba nawet za dużo moich jednostek by tam nie doszło. Także dopiero ewentualnie w następnej turze mógłbym atakować. No a tutaj jeszcze mam maga, więc no oczywiście no, muszę atakować, jest dzień, nie ma na co czekać. Tutaj oczywiście jest jednostka odesłana, która się leczy. Zobaczmy, jak to dalej postępowało. Oczywiście atak na wystawioną jednostkę. Ani razu nie trafił łucznik. <laughs> Drugi też ani razu, to dosyć pechowo. Tutaj chciałbym sobie twierdzę zająć, jednak zająć pozycję w twierdzy. No ale niestety się nie udało, to dosyć pechowa tura dla mnie. No ale jak tutaj to postępowało, ten ork i wilk byli cofnięci w wioskach, a w sumie nikt nie miał mnie tutaj... Nie miał mnie LOL czym blokować. W sumie ten rębarz do końca nie wiem, po co tutaj stoi. A zostawił pustą wioskę. No widziałem, że nie ma tutaj żadnego łucznika i nic za bardzo, co mogło zagrozić mojemu kawalerzyście. Także no dostałem jeszcze kolejną wioskę jakby w prezencie. Elo Elo już ma zaledwie 4 wioski. Ja 12, jak łatwo policzyć, jest popołudnie, no naprawdę mam już potężną przewagę. Wprawdzie miałem dosyć pechową turę. Jak widzimy, zadane wprawdzie no... No nie, nawet nie najgorzej, no ale powiedzmy w sumie, powiedzmy było tak sobie, no... A nie, to, <laughs> przepraszam, patrzę na statystyki Elo Elo, a nie na swoje. No widzimy, że jednak, no powiedzmy jedna tura dla mnie pechowa, ale w sumie statystyki łącznie nie są wcale takie najgorsze. W miarę wyrównane, zdarzają się dużo większe odchyły szczęścia. Oczywiście Elo Elo broni się. No, broni się rannymi jednostkami, także spora szansa, że straci. Tutaj dosyć szczęśliwie ten włócznik przeżył mimo wszystko. Jakby nie patrzeć, tutaj ork ładnie się broni, ale no jednak ma tak dużą stratę ekonomiczną, że naprawdę ciężko mu się będzie podnieść. Wprawdzie już jest zmierzch, także będę musiał się powoli wycofywać. No ale tutaj są raczej małe siły, które będą w stanie kontratakować. Oczywiście moja tak postępuje, bo tutaj no nic nie jest za bardzo w stanie zagrozić. Tutaj te jednostki tak nie byłbym w stanie wycofać, także już zaatakowałem nią. No i raz, że tutaj mam dobrą pozycję i co tutaj jest tylko jeden troll, który no nic mi za bardzo nie jest w stanie zrobić. A tutaj jeszcze dorekrutowałem ciężkiego piechura, na którego ork no nic nie ma, no ewentualnie troll, ale otrzymuje wtedy duże obrażenia odwetowe. Nie ma żadnego łucznika, który mógłby bezpiecznie atakować. A no nie ma łucznika, ponieważ ma mały dochód, łucznik to już powiedzmy w miarę droższa jednostka orków.
Także no tak, dlatego wyrekrutowałem tego ciężkiego piechura, że raz, że dobra kontra na jednostki, które ma przeciwnika, dwa, wiem, że i tak raczej ich szybko tych dobrych nie wyrekrutuję. Oczywiście jest noc, więc raczej jakoś specjalnie atakuje i decyduje się na leczenie jednostek. No ale tutaj mimo wszystko jednak atakuje, jest nieustraszony ciężki piechur. Tutaj w miarę ładnie będę mógł się bronić, a ciężkiego piechura i tak nie będzie miał czym atakować ork, także mogę tutaj ładnie nawet tą jedną jednostkę atakować. No a musiałem wycofać kawalerzystę, bo jednak to już było tyle tych jednostek, że mógłby nie przetrwać tej nocy. No i ork kontratakuje, no ale dosyć nieszczęśliwie, nic nie trafia. I pozostaje w swojej twierdzy. No a ja, no raz, że tutaj mam cudowną pozycję i nadal tutaj za bardzo nic nie ma. A tutaj no zaraz, no wiadomo, że przepuszczę taki atak, że naprawdę orkowi będzie ciężko się utrzymać. Także no jak widzimy, to niestety zmierza ku nieuchronnemu końcowi. Jeszcze tam pojedyncze jednostki odsyłam do leczenia, no ale już w sumie atakuję, bo mam taką przewagę, że nie ma za bardzo co czekać nawet na dzień, kiedy mogę w miarę przyzwoitą linię ustawić. No i tutaj za chwileczkę wrócę do tego. Atakuje, ale otrzymuję potężne obrażenia odwetowe. No i tutaj zauważcie, że ten kawalerzysta trzyma w szachu aż 3 jednostki przeciwnika, no po prostu żeby blokowały wioski, które mógłbym zajmować, więc no tutaj bardzo ładny ruch z mojej strony. No w sumie taka jest prawda, że tutaj powiedzmy na tutaj jeden rębacz by wystarczył i by blokował całe przejście, no ale tak nie postąpił ork. No i teraz zbliża się dzień, także no ja już będę w pełni ataku, jeszcze mam sporo magów, silne jednostki. Mimo że nie trafia jeden, no to jednak jest drugi w zastępstwie. No i już w sumie postępuje niestety dla orków ich pogrom. Już atak w sumie na wszystkich frontach, oczywiście przede wszystkim w centrum i na południu, bo tam mam najwięcej jednostek. No ale no już ork, no niestety, no ciężko mu będzie cokolwiek tutaj zrobić, no już mam zbyt potężną przewagę. Jeszcze atakuję jakieś moje słabsze jednostki, próbuję tutaj trzymać linię, ale no to będzie praktycznie do zrobienia. No jak widzimy, już pisze ucieknę ci, więc to już w desperacji coś próbuję zrobić. No ta jeden troll, no nie miał za dużych szans na nic. Po prostu moja przewaga już to jest no potężna, po prostu no to już po prostu wybijanie tych resztek orków. Jeszcze są okrążane pojedyncze jednostki, także No oczywiście już wszystko rzucone naprzód, bo po co ma stać gdzieś tam z tyłu. Jeszcze poza tym mamy jednego kawalerzystę blisko awansu. Co też jeszcze podkreśli moją przewagę. No ewentualnie ork próbuje zrobić, że tak powiem, <laughs> wymianę pozycji, żeby powiedzmy wejść na moje wioski, ale już tych sił ma naprawdę mało. No i oczywiście cóż pozostaje? No rzucić się na jego lidera, już nawet tutaj nawet będę miał awans od razu. Tutaj ładnie blokuję drugim kawalerzystą, tak żeby jednak mi nie uciekł, jak się odgrażał. No jak widzimy, no tutaj mam potężną ilość jednostek. Także no już raczej te najbliższe tury to będzie formalność. No ale jeszcze wszystko, czy musi tam pogonić za przeciwnikiem. No i tura przeciwnika. Jest dzień, jeszcze do tego atakuje, żeby sobie odblokować drogę, ale jest naprawdę mała szansa, że mu to się uda. I jak widzimy, wprawdzie nie wiem czemu <laughs> ten lider przeżył, a widzę, że nie mogę rozegrać kolejnej tury, ale w każdym razie no ta gra potoczyła się tak, że lider zaatakował kawalerzystę mojego, który zadaje 9 obrażeń i otrzymał wszystkie odwetowe i zginął. Naprawdę nie wiem, czemu nie została rozegrana ta tura, bo to była powtórka i no cóż, no na szczęście tylko ostatnia tura nam uciekła, ale to już była oczywistość. No tak, chciałem tutaj zwrócić uwagę, tak jak już zwracałem podczas gry, no na dwa podstawowe błędy. Po pierwsze, mój przeciwnik grał orkami, czyli agresywną rasą, która ma przewagę, jej podstawą tutaj jest przewaga liczebna, no, która nie została wykorzystana w ogóle. Atakowanie w ciasnym przejściu, no w ciasnym przejściu nie da się wykorzystać przewagi liczebnej. Jeśli kojarzycie 300, no to wiecie, że w 300 wystarczyło 300 przeciwko całej armii Persów i spokojnie sobie dosyć długo dawali radę, żeby się utrzymać, a ja tutaj miałem jeszcze dodatkowy posiłek, więc spokojnie mogłem nawet odeprzeć atak. A zaraz tutaj na południu to naprawdę był potężny błąd, oddanie tak praktycznie za darmo mi tych wiosek, no to już spowodowało taką moją przewagę, że naprawdę no ciężko byłoby to przegrać. Orkowie by musieli naprawdę mieć dużo szczęścia i super wymiany robić. Ale w każdym razie pomimo błędów naprawdę dziękuję za grę eloelo80. Jeszcze czeka mnie z nim druga gra ćwierćfinałowa, także mam nadzieję, że się przygotuje, nie będzie popełniał podobnych błędów i gra będzie jeszcze lepsza. No po prostu no pamiętajcie, że jednak ta gra no, przede wszystkim opiera się na ekonomii i no nie można tak za darmo oddawać wiosek.
W każdym razie dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że całkiem miło się oglądało. Staram się walczyć z pewnymi słowami, które <laughs> niepotrzebnie powtarzam. Także zapraszam na kolejne moje filmiki, które postaram się w miarę możliwości ogłaszać publicznie ich opublikowanie na YouTubie. W sumie życzę miłego oglądania, trzymajcie się, cześć!